Witam, z tej strony Knajfa G. E, powtóreczki kolejne w moim wykonaniu. Dziś e, zobaczymy dwa dosyć e, bardzo do siebie podobne pojazdy. Oczywiście tutaj tierami są e, oczywiście różne, e, ale sylwetką bardzo do siebie są e, podobne. Oczywiście tutaj e, mowa o A M X-ie C D C e, ósmego tieru Premką e, Meda francuskiego oraz tutaj nacji hybrydowej siódmego tieru też Meda Dracula. Także przejdźmy już tutaj do samego pierwszego pojazdu, A M X-a C D C pierwszego tutaj omówimy. Oczywiście tutaj gram na bogato, z wszystkimi zapasami, wyposażenie, z wyposażeniem. Działo mamy tutaj dziewięćdziesiąt milimetrowe, o czasie celowania dwa przecinek dziewięć, rozrzucie, rozrzucie działa zero przecinek trzydzieści, uszkodzenia na minutę dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem. No mamy tutaj dosyć sporą szybkostrzelność, czas przeładowania pięć przecinek czterdzieści siedem sekundy, średnie przebicie dwieście dwanaście, więc nie najgorzej jak na Meda. Podkalibrowe mamy tutaj pociski jeszcze goldowe dwieście pięćdziesiąt dziewięć, więc jeżeli możemy, to się też posiłkujemy czasami. Odłamkowo burzące mamy tutaj czterdzieści pięć penetracji, uszkodzenia, średnie uszkodzenia na przeciwpancernych dwieście dwadzieścia pięć, na podkalibrowych sto dziewięćdziesiąt, odłamkowo burzące dwieście siedemdziesiąt. Oczywiście tutaj też zalety, zaletą jest opuszczenie działa minus dziesięć stopni, podnoszenie dwadzieścia, czyli klasycznie. Pancerz możemy tutaj omówić. Oczywiście tutaj um, możemy sobie tutaj pomarzyć o pancerzu. Niestety tego pancerza nie ma, jak i w jednym, jak i w drugim. Wieża trzydzieści milimetrów, dwadzieścia um, po boku, tył dwadzieścia, kadłub trzydzieści, bok dwadzieścia i tył dwadzieścia. Więc mamy tutaj firankę, każdy herk to dla nas jest praktycznie śmiercią od troli. Ale przeżywalność tego pojazdu tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, więc ten jeden czy dwa strzały od, no, pół, półtora strzała jesteśmy tak naprawdę od troli. Ale za to wyróżniamy się tutaj świetnym, świetną mobilnością. Maksymalna prędkość do przodu to aż sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, wstecz dwadzieścia, średnia prędkość pięćdziesiąt dwa na godzinę, więc jesteśmy naprawdę pojazdem naprawdę bardzo szybkim.
Prędkość obrotu wieży jeszcze czterdzieści sześć kilometrów, czterdzieści sześć stopni na sekundę. Prędkość obrotu kadłuba pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć, więc o, czołg jest bardzo mobilnym czołgiem. Także przejdźmy już do samej bitewki. No i pierwszą bitewkę tutaj mamy na Port Yamato, tryb potyczka, losowanie z dziewiątkami. Bardzo dużo tutaj mamy niszczycieli po jednej, jak i po drugiej stronie. Wydaje mi się, że mamy tutaj ciut gorsze pojazdy, wydaje mi się, bo T pięćdziesiąt cztery jeden mi się wydaje gorszym być medem niż tutaj Standard B. No ale oczywiście mamy tutaj też Jagdtigera, też bardzo dobry D P M, D P M-owy czołg. No Chori tutaj te dwa, no ja akurat wspominam tak średnio ten czołg. Fakt faktem udało się tam zdobyć M K, ale ten czołg no, nie, przy, nie przypadł mi do gustu. Ni to pancerza, ni to, ni to mobilności nie było, ani działa jakiegoś tam zawrotnie dobrego. E, klasycznie tutaj pojechałem w, na prawą stronę. Może spotnąć tutaj jakiekolwiek medy. Mamy tutaj też C D C K na e, przeciwnej drużynie, ale muszę się też strzec tutaj Pantery P czterdzieści cztery, która właśnie tutaj podjechała już e, na swoją pozycję. No, zostałem oczywiście tutaj wyspotowany, bo obydwoje tutaj akurat się minęliśmy. Pierwszy strzał bardzo szczęśliwy tutaj. Udało się tutaj trafić w boczek Panterki. Nasz team no, bardzo dziwnie podje-, pojechał. Tutaj te deki pojechały na lewą stronę. Czołgi ciężkie walą tutaj środkiem do nas. Udało się tutaj też K W cztery wyspotować. Nasze P czterdzieści cztery tutaj no, wystawiło się jak, jak noob na, na, na ostrzał. No i go tutaj spacyfikowały y, oczywiście tutaj y, nasz dywanik tutaj z y, przeciwnego teamu. Właśnie dostałem od niego y, w lampę. Bardzo ostrożnie staram się tutaj grać, nie tracąc tutaj bez sensu życia. Ale widać, ten Standard B nie bardzo tutaj ogarnia. Jedynym tutaj zagrożeniem oczywiście jest ten, ten dziewięćdziesiąt pięć, który może nas tutaj złoić. Oczywiście trzymam się tutaj swojej pozycji i obijam tutaj jeszcze K W cztery przy okazji. P czterdzieści cztery wyjeżdża, nie zdążyłem tutaj już um, przeładować, żeby go prędzej zabić, niż on mnie tutaj trafić miał.
Jeszcze tutaj K W cztery też środkiem tutaj walił do nas. No, sytuacja wygląda na razie dobrze, jeżeli chodzi o nasz team, ale to wiadomo, sytuacja się może dramatyalnie zmienić. Podjeżdżam tutaj T D K, zauważyłem, że tutaj już jest Wutek na dobiciu, więc będę się starał dobić go, żeby później już nie, nie bruździł nam tutaj. Udało się jakimś dziwnym trafem tutaj go przebić. No ale tutaj są no, pojazdy dość, tu pojazd dość mobilny Foch T dziewięćdziesiąt pięć, no tutaj jest twierdzą nie do zdobycia tutaj, stanął prosto na tym przyjeździe, nie pozwalając tutaj nas tutaj przepuścić. Foch tutaj skutecznie sobie tutaj radzi, jeszcze wysadzenie tutaj naszego, naszej sto dwunastki Glaciala. Tutaj troszeczkę dziwny strzał, oczywiście tutaj wyłączyłem niepotrzebnie już szyb-, tak szybko celownik, że po prostu trafiłem w teksturę. Foch jest tutaj priorytetem, bo ma najmniej życia. Staram się tutaj wykończyć go, żeby my... Jest ogryzkiem. Tutaj oczywiście T dziewięćdziesiąt pięć się już odezwał. Jeżeli by chciał, by spokojnie mnie tutaj porobił, wystarczyłby jeden herk we wieży. No ale los chciał, że używał apeków i nie dał rady mnie tutaj zniszczyć na strzała. No i teraz e, oczywiście go tutaj będę farmił, no bo jest ode do mnie obrócony e, plecami. On się raczej zainteresował tutaj e, jak Tigerem, którego no nie, nie bardzo chyba też przebijał. I udało się tutaj jeszcze ostatni strzał e, z podpaleniem e, trafić. Bitwa dla mnie była bardzo udana, nie przepadam za tego typu pojazdami. Nie lubię, jak jeżeli coś tylko jeździ szybko i pierdzi do tak naprawdę przeciwnika, bo to nie można nazwać szybkim, szybką serią, znaczy do, dobrym pierdyknięciem. Także za tą bitewkę trzy i pół tysiąca ponad obrażeń, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy na plusie, odznaka mistrzowska, specjalista Ridleya Waltersa, specjalista Ridleya Waltersa i medal Oskina.
tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć bazowego expa, więc jak na ósemkę wydaje mi się dosyć sporym wynikiem. Oczywiście ludzie robią tym naprawdę kosmiczne wyniki. Kiedyś pamiętam, w evencie był do zdobycia i ludzie po tym evencie naprawdę kręcili konkretne wyniki na, na tych pojazdach. No ale mi tej sztuki się nie udało, ale cieszę się na pewno z zdobycia emeczki, żeby tutaj do kronikarskiego obowiązku sobie tutaj dodać i mieć jakąś tam pamiątkę. Także przechodźmy już do samego drugiego pojazdu. No i mamy tutaj Drakulę. Wciąż na siódemce uznawany za jednego z najlepszych, a jak nie O P medów. Oczywiście nie ma tutaj pancerza tak samo jak w poprzedniku, ale może tutaj nieźle nabru-, nabruździć nam. Na siódemkach mamy tutaj sporo też miękkich pojazdów, no ale e, omówmy tobie sobie tutaj pokrótce działo. E, tutaj oczywiście czas celowania no, sporo dłuższy niż tutaj e, przy C D C ku, trzy przecinek siedem sekundy. Rozrzut działa też ciut, go, ciut tutaj większy, zero przecinek trzydzieści jeden. E, uszkodzenia na minutę no też tutaj nie porażają w porównaniu do C D C K, no ale nie ma co się tutaj e, kłócić, bo to jednak jest siódemka, tam jest ósemka. E, uszkodzenia na minutę dwa tysiące sto trzydzieści osiem, czas przeładowania sześć przecinek trzydzieści dwa. E, średnie przebicie na przeciwpancernych na sto, mamy sto pięćdziesiąt pięć, e, na podkalibrowych tutaj mamy dwieście trzydzieści siedem, na odłamkowo burzących czterdzieści pięć. Em, średnie, średnie uszkodzenie mamy tutaj takie chyba same jak w C D C ku, dwieście dwadzieścia pięć na przeciwpancerne, podkalibrowym sto dziewięćdziesiąt, na odłamkowo burzącym dwieście siedemdziesiąt. Em, oczywiście tak samo i zaletami, zaletą jest tutaj, e, opuszczenie działa, też mamy dziesięć stopni, dwadzieścia, czyli standardowo do góry. Em, pancerz mamy tutaj no jednakowy, trzydzieści, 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 dwadzieścia na dwadzieścia, dwadzieścia na dwadzieścia na boku, e, dwadzieścia na dwadzieścia na, na tyle. Także herki tutaj, e, łapie ten pojazd też. No ale mamy tutaj tysiąc trzysta dwadzieścia pięć H P, bo tu chyba dałem perka tutaj właśnie do, do zwiększenia puli wytrzymałości. Zwrotność tutaj mamy, prędkość maksymalna sześćdziesiąt pięć na godzinę, więc jedziemy dużo szybciej niż C D C. Wstecz dwadzieścia, czyli tak samo, średnia prędkość pięćdziesiąt trzy, tam mieliśmy chyba pięćdziesiąt jeden, także jedziemy ciut szybciej.
E, oczywiście, ale mamy tutaj dużo lepszą mobilność, prędkość obrotu wieży pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa, prędkość obrotu kadłuba sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt jeden, także no, zbieramy się i obracamy się naprawdę przyjemnie. Przejdźmy już do samej bitewki. Mamy tutaj mapę Fort Rozpacz, tryb potyczka, losowanie z ósemkami, więc dla mnie niekorzystnie. Teamy oczywiście tutaj, no nie powiedziałbym, że jest wyrównanie, bo mamy tutaj K W cztery, która no póki co nie robi zbytnio wrażenia na przeciwnikach, ale może to w przyszłym już patchu może albo w siedem jeden już nam się tam zmienią wartości tego pojazdu, bo słyszałem, że ma dostać porządnego buffa do pancerza, także możemy mieć tutaj już spore problemy z przebijaniem K W cztery, jeżeli dadzą takiego buffa jak przy Tigerze. Pojechałem sobie tutaj na prawą stronę, spróbować tutaj wyświecić jakichś przeciwników, którzy by chcieli tutaj spróbować tutaj wjechać na tą górkę. Pierwszy przeciwnik P czterdzieści cztery Pantera, no rozrzut tutaj nie, R N G tutaj też mi nie pomogło, on bez problemu mnie tutaj przebił, ja jeszcze jakoś się tam staram do niego tam dojeżdżać, jeszcze mu tam peskę jakąś wsadzić, czekam na jakieś popełnienie jego błędu, ale on nie popełnia tych błędów. Oczywiście zauważyłem jeszcze, że podjeżdża drugi przeciwnik, więc szybko tutaj staram się uciekać. Wrak samochodu mi tutaj uniemożliwił szybką, szybki rozpęd i wycofanie. Jeszcze R H M-a tutaj udało się ustrzelić. Staram się tutaj troszeczkę zająć tutaj za chwilę ciężkie, żeby tutaj wykończyć chociaż tutaj tego E dwadzieścia pięć, który nam tutaj razem z ciężkimi łoi tego T dwadzieścia, T dwadzieścia trzy E trzy. No i został tutaj wykończony, sytuacja nie wygląda za wesoło. Jeszcze tutaj niestety myślałem, że to już jest koniec bitewki, że mnie tutaj wykończą, ale tylko tutaj T trzydzieści cztery coś tam ogarnia i próbuje podjeżdżać. Miałem już przygotowanego golda na K W trójkę, żeby ją dobić. Niestety zdążyła się jeszcze wycofać. Myślała pewnie, że tak właśnie zrobię, że będę chciał tutaj strzelić z golda. Staram się tutaj zmniejszyć pulę H P tego T dwadzieścia dziewięć. Będzie dla mnie też groźnym, oczywiście tutaj przeciwnikiem też sporo pancerza ma. Oczywiście załadowane goldowe pociski.
Niestety tutaj nie udało się utrzymać tej flanki. Zdążyłem tylko dobić tutaj, jeszcze tutaj tą K W, K W trójkę. Nasi sojusznicy tutaj trzymają się dość defensywnie. T trzydzieści cztery no uparł się troszeczkę na mnie, ale jeżeli się uprze na mnie, to dostanie tam buły z, ze strony naszego kapa. No i niestety tu mi się ta sztuka nie udała, nieprzymierzone, nieprzymierzone było. Pierwsze podpalenie, drugie podpalenie, bardzo dużo szczęścia z teraz R N G mi troszeczkę sprzyjało. Zniwelowaliśmy troszeczkę te straty. P czterdzieści cztery no jest tutaj uparty na mnie, oczywiście będzie chciał mnie się tutaj pozbyć. Dużo szczęścia tutaj nie trafił tutaj we mnie, zrykoszetował, tylko gąsienicę mi zdjął. Udało się tutaj go dokończyć. Bardzo się cieszę z tego, że właśnie ten strzał wszedł, że jednak R N G troszeczkę mi w tej bitwie sprzyjało. R H M tutaj kapuje, więc postanowiłem na niego wyjechać, bo mówię, jeszcze troszeczkę jest tego damage'a do zdobycia, ale zjechał z kapa. Troszeczkę się już przestraszyłem, że to będzie już mój koniec, no ale nie był mną zainteresowany. Trafił tutaj naszego F V A dwieście, dwieście jeden, który też i tak mu zadał troszeczkę uszkodzeń. Jeszcze udało się tutaj klasycznie taranem z, jeszcze go dobić. I za tą bitewkę otrzymujemy odznakę mistrzowską asa pancernego, specjalista, duży kaliber, medal Lach, nieważne jak to się nazywa, ale ważne, że jakiś medal jeszcze wpadł. No i oczywiście tutaj kamikadze zniszczyliśmy R H M-a, znaczy dobiliśmy R H M-a taranem. trzy tysiące trzysta czterdzieści trzy uszkodzenie, pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset na plusie mamy kredytów, tysiąc czterysta dwadzieścia dwa bazowego expa, więc wartość jest chyba bardzo dobra. Nasz team no, nie zagrał zbyt dobrze, oprócz tutaj F V A oczywiście i, i R H M jako tako, który tam no, wspierał jakoś chociaż team. Także dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnych powtóreczek w moim wykonaniu. Zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia filmików, jak i innych materiałów moich i innych powtórek. Do zobaczenia, do usłyszenia, Knajfa G.